Oto moja tier lista pierwszego mini-sezonu z rozdziału 6. Sezon był w klimacie Gwiezdnych Wojen, więc pierwszym skinem, jaki dostaliśmy, była uczennica Eve. Bardzo mi się podoba jej kolorystyka, jest to niby reskin Evie w wersji Jedi'owej, ale naprawdę mi się podoba jej design, jej materiał, bardzo mi się podoba. Ciekawostka, niby w wyciekach mówili, że zamiast jej mieliśmy dostać wersję Rey z filmu, też byłoby spoko, ale wolę Evie. Mały plusik dla niej za możliwość ubierania kaptura, zdejmowania okularów. Daję jej S. Evie również ma wersję Sith. Bardzo mi się podoba, jest taka mroczna i ogólnie pasuje do klimatu, uwielbiam jej maskę. Również możemy jej zdejmować maskę, ubierać kaptur i zdejmować okulary. No to jest skin na S. Kolejnym skinem był Poe Dameron. Naprawdę mi się podoba, że jest z filmu. Lubię Poe, jakoś nie dałbym go wysoko na liście postaci, ale lubię jego design pilota, bo nie mieliśmy jeszcze takiej postaci. Plus, że możemy mu zdjąć hełm. Ogólnie ten styl mi jakoś nie powala, daję go na C. Drugim stylem jest ruch oporu. O wiele bardziej mi się podoba, taki pustynny, trochę przypomina mi Indiana Jones. Szczerze, daję mu A. Możemy również mu zdjąć szalik. Kolejnym skinem jest fuzja Łukiego z dowódczynią drużyny, czyli dowódczyni drużyny Łukich. Dla mnie to jest najgorszy skin, rozumiem ludzi, którzy go nienawidzą. Ta twarz, wiem, że to maska, ale wygląda dość creepy. Jedyna fajna rzecz w niej to torba z mini zawieszką CPPO. Daję jej F. Również mamy wersję drużyny Tarfula i ogólnie wygląda lepiej dzięki pancerzowi, ale ten zielonkowy kolor mi się nie podoba. Daję jej F. Ostatnim skinem podstawowego karnetu był Imperator Palpatine. Jak uwielbiam postać, no niestety za sam wygląd daję mu D. Ale dlaczego? Sam czarny płaszcz od tyłu nie wygląda za ciekawie. Kolejnym stylem jest wersja kanclerza Palpatina już po ataku, gdzie już był brzydszy. Ale szkoda, że nie ma takiej klasycznej, jeszcze przed atakiem na niego wersji. Płaszcz jest trochę grubszy, totalnie mi się nie podoba, też daję na D. Bonusowym skinem był generał Grievous, który jest cudowny, odwzorowanie idealne, ten brud, te wszystkie organy w środku, no to jest SK, najwyższa jaka się da. Drugim stylem jest dowódca armii Grievous. Bardzo mi się podoba, ponieważ nie mieliśmy zbytnio okazji zagrać taką wersję Grievousa. Naprawdę mi się podoba, też jest S. Każdy skin dostał styl nazywający się Galaktyczny Blask. Ogólnie nie jestem ich fanem. Fajne nawiązanie do napisów, ale wszystkie te style razem daję na D. A jak wam się podobał pierwszy mini sezon w rozdziale 6?